Piękna wrześniowa niedziela. Ruszamy na trasę. A jedziemy sprawdzić, czy w Katowicach da się napić kofoli lanej z kija. Podobno się da. Ruszamy jak zwykle spod telewizji Katowice i lecimy w katowickie lasy. Początek mocno klasyczny. Kiedy się startuje spod telewizji, najlepiej lecieć przez Wełnowiec, Bogucice, Zawodzie, Nikiszowiec, na Giż. Pogoda w ten weekend idealna, no ale <clears throat> niestety być może to ostatnia fajna pogoda. Na drodze z Bogucic do Zawodzia ciągle remont, no ale nabiera to kształtów.
The man at the back of the queue was sent to feel the
No i pięknie i bezpiecznie ścieżkami rowerowymi dojeżdżamy na Nikiszowiec.
stuff for a fight. It's the same story every night.
Nikiszowiec.
I've been hurt and we've been had. You leave home and you don't go back.
I wjeżdżamy do lasu, zostaniemy tu dłuższą chwilę.
One told me Saturday, wait until tomorrow, and there's still no way. Read it in a book or write it in a letter. Wake up in the morning and there's still no guarantee.
W kilku miejscach katowickie lasy poprawiły drogę. I to jedno z tych miejsc, jedziemy na Wesołą Falę.
Only last night I found myself lost.
Ale tu się teraz jedzie.
Called King's Cross, dead and wounded on either side.
Dojechaliśmy na Wesołą Falę.
Matter of time, I've been good and I've been bad. I've been guilty of hanging around.
Lasy Murckowskie to niezliczone kilometry takich właśnie dróg. Można tutaj właściwie co chwilę odkrywać coś nowego.
Read it in a book or write it in a letter.
O ile sobie przypominam, to w tą część lasu jeszcze was nie zabierałem. Ona jest taka mniej uczęszczana.
Wyjechaliśmy po drugiej stronie Lasów Murckowskich, jesteśmy w Lędzinach. Miejsce nazywa się Ognisko i Grill i to tutaj leją kofolkę z kija. Ledwie dwadzieścia osiem kilometrów od domu i jesteśmy w kolarskim raju.
Looking out today for the one who got away. Murder walking round the block, ending up in King's Cross. Good luck, bad luck, waiting in a line.
Wróciliśmy do lasów i to kolejna z tych dróg, którą lasy państwowe naprawiły po wcześniejszym zepsuciu.
Someone told me Monday, someone told me Saturday. Wait until tomorrow and there's still no way. Read it in a book or write it in a letter. Wake up in the morning and there's still no guarantee.
Nie jest w tych katowickich lata, lasach cały czas płasko. Właśnie lecimy taki półtora kilometrowy podjazd.
Someone told me Monday, someone told me Saturday.
W dawnych, dobrych czasach to właśnie na tej drodze co środę odbywał się finisz słynnej, legendarnej katowickiej ustawki I C.
Up in the morning and there's still no guarantee.
Zbliżamy się powoli do Doliny Trzech Stawów. Jeszcze Velostrada, jeszcze Katowice i koniec dzisiejszej wycieczki.
There is still no guarantee.
Runda po katowickich lasach, wersja na Kofole. Jeśli tylko lubicie kofole tak jak my, no to koniecznie i obowiązkowo polecamy. Do zobaczenia.